Cześć! Jak zabezpieczyć rower przed kradzieżą? To jest chyba pytanie, które interesuje każdego rowerzystę miejskiego. I aby właściwie na nie odpowiedzieć, dzisiaj do studia zaprosiłem eksperta Piotra Szczygłowskiego z firmy ABUS.
Cześć.
Piotrze, zacznijmy od takiej podstawowej rzeczy. Czy podczas kradzieży częściej zabezpieczenia są przecinane, przepiłowywane, gdzieś wyginane, rozginane, czy właśnie są forsowane przez zamek, gdzieś przez jakieś rozwiercanie czy manipulowanie wytrychem?
Raczej są przecinane. Metoda to jest tak zwana metoda brutalna, czyli w ruch idą nożyce, jakiekolwiek większe czy mniejsze. Piły czy też brzeszczoty bardzo rzadko, to wtedy złodzieje muszą mieć czas na to. Natomiast manipulowanie wytrychami w cylindrach to jest na bardzo rzadko. Ja w tym roku spotykałem się tylko z jednym takim przypadkiem, gdzie rower został skradziony w ten sposób, ale to było na prostym cylindrze abusa.
Okej, czyli generalnie takie siłowe rozwiązania, rozcinanie.
Raczej siłowe, tak.
Tutaj mamy dla przykładu takie wielkie, nie wiem jak to nazwać, nożyce, czy jak się na to fachowo mówi?
Wiesz co, to akurat są dużo za duże jak dla złodzieja, ponieważ no, nie wydaje mi się, żeby ktoś z takim dużym narzędziem chodził i kradł rowery, bo gdy policja cię spyta, co robisz na mieście z takim czymś, tak, w plecaku, no to jednak to jest problem nosić.
Tak, jest podejrzane.
No tak.
W takim razie powiedz proszę, ile tak statystycznie zajmuje czasu sforsowanie takiego zabezpieczenia? Przecięcie, przepiłowanie?
A jak uważasz, jak szybko można przeciąć linkę rowerową?
No taką cienką wydaje mi się, że dwa czy trzy ruchy takimi właśnie nożycami, czy mniejszymi.
No jeden. Tak naprawdę jest to około, liczymy 10 sekund, tak? Największym problemem w przecinaniu linki jest to, że przecina się ją bardzo cicho i złodzieje umieją to robić tak, że nie zwracają na siebie uwagi, więc jeżeli zabezpieczamy linką, to musimy bardzo uważać na to, że no po prostu nie odchodzi się od roweru na bardzo długo. Także 10 sekund linka rowerowa.
Okej, czyli linka bądź taki jakiś cienki łańcuch, bardzo prosty łańcuch, to jest chwila, a powiedzmy sobie o takich bardziej skomplikowanych zabezpieczeniach, bardziej powiedzmy solidnych, czyli o u-locku albo o takich składanych zabezpieczeniach, ile zajmuje przecięcie, czy jakieś właśnie, jak to się w ogóle rozwala powiedzmy?
W bardzo prosty sposób. My definiujemy bezpieczeństwo jako odporność w czasie. Gdybyśmy tych linek założyli na rower około 6, to mielibyśmy dokładnie ile?
No minutę.
Minutę dla złodzieja, żeby je wszystkie przeciął, ale nie byłoby to komfortowe. Natomiast robimy zabezpieczenia po to, żeby złodzieje mieli jakby dużą trudność w pokonaniu. Szczególnie trzeba zwracać uwagę na to, że Ogniwa muszą być po prostu hartowane. Jeżeli są dobrze zhartowane i użyty jest dobry materiał, wówczas przecięcie takiego u-locka trwa po prostu dużo dłużej. Jeżeli jest dobrze zhartowany u-lock, to nożyce tutaj nie mają żadnego efektu, musiałaby to być dobra szlifierka. Natomiast, co jest jeszcze ciekawe, w u-locku jest taka przypadłość, jeżeli jest podwójne ryglowanie, wówczas trzeba ciąć taki u-lock dwa razy, ponieważ po przecięciu jednej części u-lock cały czas jest sztywny i trzyma swoją integralną całość, trzeba ciąć w dwóch miejscach.
Jest sztywny. No to jest ciekawe, czyli tak naprawdę przecięcie takiego u-locka będzie głośne, bo potrzebna jest jakaś szlifierka, tak jak powiedziałeś.
Dokładnie tak.
No i trwa około minuty?
No i mówisz jeszcze coś ciekawego, bo wtedy złodzieje muszą się przygotować do tego, tak?
Jasne.
Jeżeli coś trwa 2 minuty, to mówimy, że jest około 90% szans, że złodzieje zrezygnują z dalszej próby kradzieży. Dlatego widzisz, mówisz o tym, że złodzieje muszą się przygotować, kupić na pewno sprzęt, bo to nie może być tania szlifierka, tylko pewnie jakaś lepsza budowlana, albo zaopatrzyć się w lepsze nożyce. Natomiast jeżeli pomyślisz sobie, jakie rowery są kradzione, to raczej te, gdzie złodzieje działają w sposób oportunistyczny. Akurat idą ulicą, widzą okazję, całkiem fajny rower, przypięty bardzo słabo, idę w to.
Okej. Czyli generalnie sytuacja jest taka, że im coś bardziej odstrasza złodzieja, to jest większa szansa, że się za to w ogóle nie zabierze, no bo oni idą po najjakby prostszej linii oporu, biorą to, co najłatwiej ukraść.
No. Tak, odstraszanie jest ważne, natomiast też trzeba pamiętać o takiej zasadzie, o której bardzo mało się mówi. Zabezpieczaj lepiej niż inni. Co to oznacza? Że jeżeli chcemy zastanowić się nad dobrym zabezpieczeniem naszego roweru, musimy spojrzeć na dwie rzeczy. Musimy zobaczyć, gdzie on będzie stawiany, zobaczyć, czym są i oczywiście czym są zabezpieczane te rowery. Jeżeli rowery podobnej klasy jak nasz są zabezpieczane na przykład linką rowerową, to wtedy musimy kupić coś lepszego i wiemy, że złodzieje będą starali się skupić na tych rowerach, które najłatwiej jest ukraść po prostu.
To jest cenna uwaga, nigdy o tym nie myślałem, ale rzeczywiście jest to logiczne.
To jest ciekawe. Zabezpieczajmy rowery lepiej niż inni, wtedy to będzie łatwiejsze. I co jeszcze warto, nad czym warto się zastanowić, to jest to, żeby te zabezpieczenia, jeżeli już myślimy o inwestowaniu w zabezpieczenie, tak, no bo chcemy tego zabezpieczenia używać dłużej niż rok, tak? Jeżeli zostawiamy zabezpieczenie na dworzu w trudnych warunkach, zima, we Wrocławiu jeździ się oczywiście cały sezon, tak? Nieważne czy pada deszcz czy śnieg. Jeżeli zostawiamy zabezpieczenie na dworzu, no to wiadomo, że słabsze zabezpieczenia, one będą korodowały, jakieś będą problemy z otwieraniem zamka. Jeżeli mamy dobre zabezpieczenie, no to ono będzie funkcjonowało długo. Czyli to mówimy o tym, że jest to inwestycja na lata.
No dobrze, dzisiaj przywiozłeś tutaj do studia bardzo dużo różnego typu zabezpieczeń i tak naprawdę warto byłoby się teraz im przyjrzeć po kolei, porównać sobie tą linkę, która jest najprostsza, te łańcuchy otulone materiałem oraz uloki i bordo, bo wy na składane zabezpieczenia mówicie bordo w Abusie, prawda?
No jasne. Tak, to jest taka nazwa nasza wewnętrzna.
Mamy tutaj jeszcze też zabezpieczenie koła, tylnego koła roweru.
Mhm.
I ja myślę, że fajnie byłoby teraz, żebyśmy się prześlizgnęli przez każdy typ i żebyś powiedział nam, co takie zabezpieczenie daje, jakie ma zalety, ale jakie ma też wady, no bo wiadomo, że nie ma tutaj idealnych rozwiązań.
Jasne. Jasne, oczywiście.
Zacznijmy może od tych najprostszych rozwiązań, od tych najtańszych, czyli może właśnie od linki. Powiedz proszę, do czego linka się nadaje, do czego się nie nadaje i tak naprawdę kiedy warto ją używać?
Rzeczywiście, no trochę krytycznie zacząłem tę <laughs> rozmowę z Tobą na temat linki rowerowej. Rzeczywiście bardzo dużo widzimy na mieście linek rowerowych, lepszych, gorszych, może to już mniej istotne. Ona jest bardzo wdzięczna, ponieważ jest długa, jest elastyczna, można łatwo przypiąć jeden rower albo dwa.
Mhm.
Ja używam linki, gdy jadę do mojej ulubionej kawiarni, podjeżdżam, wiem, że będę chwilę, rower jest niedaleko, na pewno nikt mi go po prostu nie wsiądzie na niego, nie odjedzie. Do takich zastosowań linka jest no, po prostu idealna, jest lekka, łatwa w transporcie, elastyczna. No i polecam po prostu posiadanie jednej przynajmniej linki. Również na przykład jeżeli jedziecie na zawody sportowe, warto mieć linkę na przykład z szyfrową, ponieważ nie musicie pamiętać o kluczu. I to jest jakby podstawowa zasada używania linki. Nie polecałbym używania linki stawianie na dłuższe pobyty, na przykład pod pracą, pod dworcami kolejowymi.
Mhm.
To na pewno to są miejsca, gdzie złodzieje grasują najczęściej.
Na pewno jeszcze dużym plusem jest niska cena i fakt, że taką jedną linką najczęściej obejmiemy zarówno oba koła, ramę i jeszcze coś, do czego przypinamy.
Tak.
I to jest istotne.
Tak, dlatego mówię, że linkę trzeba mieć zawsze ze sobą. Jeżeli nawet mamy lepsze zabezpieczenie, możemy używać tych dwóch zabezpieczeń razem, czyli ramę zabezpieczyć czymś lepszym, a komponenty, na przykład siodełko, jeżeli masz drogie, możesz zabezpieczyć razem z kołem, linką rowerową.
Mhm. Jasne. Czyli wspomagająco albo na chwilę.
Tak, oczywiście, cały czas linka, dodatkowe zabezpieczenie jest bardzo pomocne.
I tyle. Ok, to przechodzimy do kolejnego produktu, który mi się wydaje, że jest jakby w tej skali trudności do sforsowania nieco cięższy, natomiast też jest to cały czas proste zabezpieczenie, czyli łańcuch otulony takim właśnie materiałem, tutaj zamek, no akurat ten się wydaje duży i masywny, ja się na tym w ogóle nie znam. Powiedz proszę, czy jak przypnę ramę do słupa czy do stojaka czymś takim, to to będzie bezpieczniejsze niż linka, czy nie?
Mhm. Tak, będzie dużo bezpieczniejsze, ponieważ mamy tutaj ogniwa hartowane. Jeżeli łańcuch jest dobrze wykonany, to ma hartowane ogniwa i bardzo solidny zamek, który jakby, no, jest jakby sercem całego zabezpieczenia.
Mhm.
I wtedy taki łańcuch Jest jednym z najbardziej użytecznych zabezpieczeń na mieście, jeżeli chcemy bardzo często używać go.
Mhm.
Zobacz, łańcuchy z czym się kojarzą? Z kurierami rowerowymi. Dlaczego tak jest?
U-locki mi się kojarzą bardziej z kurierami.
Małe uloki.
Małe u-locki.
Ale jeżeli mówimy o kurierach, którzy bardzo często używają zabezpieczeń na mieście, jedziemy w różne miejsca i nie wiemy, gdzie będziemy przypinali rower, czy do słupa, czy do jakiegoś płotu większego, czy do stojaka rowerowego. Łańcuchem zawsze możemy się złapać bardzo, bardzo elastycznie.
A to nie jest łatwe do sforsowania?
Tak, tak, oczywiście, tylko że zobacz, że narzędzia do przecinania linek są bardzo małe i tymi małymi narzędziami nie przetniesz łańcucha.
Mhm.
Około 6-7 mm to już jest problem. Musiałbyś mieć właśnie takie nożyce, a gwarantuję Ci nadal, że niewielka ilość złodziei jeździ z takimi nożycami po mieście i szuka łatwych zdobyczy.
Okej.
Łańcuchem to już nie jest łatwa zdobycz.
Reasumując, łańcuch jest dużo ciężej sforsować niż linkę, ale ponieważ jest wyraźnie cięższy, to problem przewożenia jest taki, że po prostu mamy cięższy bagaż.
Dużo ciężej.
Natomiast fajne jest to, że on nadal jest elastyczny, powiedzmy mocno się łamie na swoich tych zagięciach, na ogniwach i dzięki temu łatwo go przyczepić, na przykład, nie wiem, objąć koło, ramę do słupa, to nie będzie jakiś kłopot.
Tak. Tak. Tak jest. No i oczywiście główna porada jest taka, wieszamy łańcuch na rowerze możliwie najwyżej, bo bardzo łatwo jest przeciąć łańcuch, gdy on jest blisko, nisko na ziemi. Jeżeli opadnie, to wtedy takie nożyce złodzieje opierają
O ziemię?
o ziemię, naciskają mocno i wtedy ten łańcuch jest przecinany dużo łatwiej. Czyli możliwie ścisło łańcuchem i możliwie za górną rurkę ramy rowerowej i to jest poprawne zabezpieczenie.
Okej. To teraz co? Przechodzimy, myślę, do kolejnego bardzo popularnego rozwiązania, czyli do u-locka. Tutaj akurat mamy na stole dwa u-locki.
Mhm.
Jeden taki malutki, który kojarzy mi się właśnie z takimi kurierskimi rozwiązaniami.
Dokładnie.
Nim właściwie da się objąć tylko ramę. I co? Ramę i do jakiegoś słupa.
Tylko ramę, ale to wystarcza, jeżeli zobacz, masz rower kurierski, który jest dosyć wąski, ma wąską kierownicę, nie ma bagażu, nie ma błotników ani żadnego większego sprzętu, to mały u-lock, on się sprawdza bardzo dobrze. Ten akurat jest wyposażony dodatkowo w alarm, on tutaj pewnie będzie nam przeszkadzał zaraz.
Przeszkadzał zaraz.
Natomiast co chcę powiedzieć na temat uloków. To są najbardziej bezpieczne zabezpieczenia, jakie w ogóle możemy sobie wymyśleć. Dlaczego tak jest? Z powodu jakby konstrukcji to jest po prostu bardziej rozwojowa wersja kłódki, którą znamy, wiadomo, czyli jest zamek, który musi być solidny, no i jest szekla, która ma swoje cechy, jest na pewno hartowana, na pewno, ale drugą rzeczą, która jest tutaj, jest podwójne ryglowanie, więc jeżeli szukamy kiedykolwiek dobrego uloka, pytamy się sprzedawcy w sklepie, czy ten u-lock ma podwójne ryglowanie.
Ryglowanie, czyli?
To jest to, że jeżeli przetniemy u-lock w jednym miejscu, to on cały czas trzyma swoją integralną całość, czyli mamy tutaj jakby dwa zamki, jedną część i drugą część, tak?
Trzeba wykonać dwa cięcia, o tym mówiliśmy na początku.
Dwa cięcia, mówiliśmy o tym na początku. I na pewno jeżeli szukamy u-locka dobrego, patrzymy też na klucz, musi to być klucz też i cylinder wysokiej klasy. Wówczas ten u-lock może sprawdzać się naprawdę dobrze i mamy do czynienia, uwierz mi, z u-lockami, które Abusa, które funkcjonują ponad 10 lat.
To jeszcze tylko tak, żeby to w jakiejś skali porównawczej umieścić, taki u-lock o ile dłużej jakby się go forsuje, niż takie zabezpieczenie z łańcuchem.
Trudno mi powiedzieć w minutach, to zależy od umiejętności złodzieja, od przygotowania.
I od narzędzi. <laughs>
Nie będziemy tutaj mówili dokładnie, żeby nie edukować też złodziei, którzy pewnie oglądają ten program.
Ale dlaczego warto zainwestować w u-locka? Bo na pewno on jest bardziej odporny, tak jak powiedziałeś, trzeba go ciąć w dwóch miejscach i to pewnie wydłuża podwójnie już czas. To jest pierwsza sprawa.
Wydłuża dużo bardziej, ponieważ jeżeli tylko zamek będzie wystarczająco mocny, a ten akurat jest jeden z najmocniejszych u-locków, jakie produkujemy, to wówczas sforsowanie tego potrzeba dużo sprzętu, dużo czasu i dużo przygotowania ze strony złodzieja.
Mhm.
No, nie jestem w stanie Ci powiedzieć w minutach, ile to trwa.
Jasne.
Natomiast jest to dużo, dużo więcej. Jest to wyzwanie dla złodzieja, żeby to zrobić i na pewno ma dużo innych, łatwiejszych celi na co dzień.
Okej. Czyli jeżeli, tak jak powiedziałeś, inne rowery mają łatwiejsze zabezpieczenia, to tego pewnie nikt nie ruszy. A jeszcze jedno pytanie, bo tutaj jest ten alarm.
Dokładnie.
On dał sygnał ostrzegawczy, ale jeżeli byśmy nim więcej się bawili, zacznie zaraz piszczeć naprawdę. Może to niedobry moment, bo teraz rozmawiamy, ale powiedz proszę, bo wiadomo, dla mnie to jest oczywiste, jeżeli taki u-lock ma alarm, ktoś kradnie rower w miejscu, gdzie są inni ludzie, no to jest to odstraszające.
Za chwilę. <laughs> Dobra.
Ale czy prowadziliście jakieś badania o wpływie tego alarmu jakby na ochronę roweru?
Wiesz co, my traktujemy to jako jakąś cechę dodatkową, czyli jeżeli mamy ten sam u-lock z alarmem i bez alarmu, to z alarmem nie ma wyższego poziomu niż ten bez alarmu, natomiast chodzi to o pewną cechę i pewną taką świadomość tego. Jeżeli stawiamy rower w miejscu publicznym i coś wyje, to na pewno zwraca to uwagę, a też na pewno działa deprymująco po prostu na złodzieja. Z u-lockami pamiętajmy, że trzeba taki u-lock najczęściej wziąć do ręki, zobaczyć, czy on nie jest za ciężki, no i znaleźć możliwość montażu tego na ramię, bo mamy wiele systemów do transportu u-locków i można to bardzo łatwo transportować.
Mhm.
To są produkty stosunkowo cięższe niż łańcuchy, natomiast ich użytkowanie w stosunku lat i komfortu jest po prostu bardzo duże.
Mhm.
To jest idealne zabezpieczenie, jeśli poszukujemy czegoś na lata i czegoś maksymalnie, maksymalnie bezpiecznego.
Dobra, a jeszcze taki jeden produkt, który przywiozłeś, czyli te składane zabezpieczenia.
Mhm.
To jest bardzo ciekawa, można powiedzieć, alternatywa dla u-locka, bo też jest to bardzo solidna konstrukcja.
Tak.
Oczywiście są te punkty osi obrotu, gdzie on się rozkłada i tam pewnie jest trochę słabszy, chociaż zaraz się do tego dowiem, bo ja się na tym zupełnie nie znam, przyznam szczerze, ale to, że one są tak fantastycznie składane, sprawia, że nie dość, że można go bardzo sprawnie i zgrabnie przy ramie przymontować, a są takie właśnie elementy Do montażu do ramy w zestawie, ale również można go schować po prostu do kieszeni czy do torebki, no bo to jest tak małe, że tak szczerze powiedziawszy, ja to mogę wziąć w kieszeni i pojechać, no.
Tak, można by książkę napisać. Tak. Tak, wiesz co? Ten typ zabezpieczeń został stworzony z myślą o tym, żeby one były kompaktowe. Czyli te zabezpieczenia składane, one łączą w sobie cechy łańcucha i u-locka.
Mhm.
Czyli jakby są bardziej elastyczne niż u-lock, czyli można je przez to, że są składane, można je dostosować do większej ilości.
Tak.
Mniej troszeczkę elastyczne niż łańcuch, ale są dużo bardziej odporne niż łańcuch. Dlaczego? Ta sztaba, ona jest tutaj gruba, tutaj jest może cieńsza, ale nadal jest to dosyć solidna konstrukcja.
Mhm.
I rzeczywiście, jeżeli zrobić to niedokładnie, takie zabezpieczenie, to jest akurat zabezpieczenie robione w Niemczech, jeżeli te połączenie zrobisz niedokładnie, to można to rozgiąć, tak?
To można jakoś rozgiąć pewnie narzędziem.
Jeżeli są na rynku zabezpieczenia tańsze, produkowane po prostu w zupełnie inny sposób, często widać tutaj nawet trzpień, który wystaje, można to przepiłować albo dostać się łatwo nożycami.
Mhm.
Tutaj jest to niemożliwe akurat. No i oczywiście słynny granit, czyli zamek Abusa. Składa się to wszystko na bardzo kompaktowe zabezpieczenie, które można łatwo przewozić. Tutaj akurat zobacz, że waga tego jest ogromna, ale to jest zabezpieczenie dedykowane dla rowerów elektrycznych, ponieważ zobacz też, że świat rowerów, on się zmienia cały czas.
Mhm.
Teraz nie ma problemu przewozić zabezpieczenie około 2 kg dla roweru, który kosztuje często 10, 15, 20 tysięcy złotych.
Oczywiście.
Także to w tym świecie jakby bezpieczeństwa jest to bardzo ważne. Dodatkowo nie byłoby Bordo, gdybyśmy nie mogli tego przewozić. I też jeżeli widzowie wybierają jakiekolwiek zabezpieczenie, oprócz tego, że zadacie pytania na temat tego, czy dane ogniwo jest hartowane, czy dobry jest ten zamek w środku, pamiętajcie, żeby zadać pytania sprzedawcy, jak przewozić poprawnie zabezpieczenie, bo to gwarantuje nam bezpieczeństwo, no i komfort użytkowania.
Mhm.
Jeżeli takie zabezpieczenie, które waży 2 kg, przewozimy w ten sposób, zaklikuję, już jest gotowe do przewożenia. Jest to proste, łatwe, nie musimy nic otwierać.
I kompaktowe trzeba też przyznać, że to jest po prostu małe. To nie zajmuje dużej powierzchni.
Tak, dokładnie. My mówimy, że zabezpieczenie Bordo bez dobrego uchwytu to tak naprawdę nie spełnia się. Mówiliśmy o tym komforcie użytkowania. 10 linek, 10 kluczy, to by było no po prostu niesamowicie upierdliwe.
Upierdliwe.
Ty użyłeś tego słowa. Tutaj w tym wypadku te problemy zdają się nie istnieć. Użytkowanie jest po prostu Proste i tak samo jest to bardzo, bardzo trwałe zabezpieczenie na lata.
Okej. Tak, żeby zebrać to w całość, jakieś wnioski z tego wyciągnąć, to ja...
A nie, jeszcze jedno. Czy chcesz?
Ale jeszcze jedno to jest, myślę, taki dodatek, chociaż możemy o nim powiedzieć, ale wydaje mi się, że te, które pokazałeś, są takie jakby podstawowe, najbardziej znane i najważniejsze.
<laughs> No. Podstawowe, tak.
To ja tak widzę teraz to zabezpieczenie roweru w swoich oczach, że linka to jest zabezpieczenie wspomagające, które tak naprawdę nadaje się na chwilę albo jako drugie zabezpieczenie.
Jasne.
Łańcuch to jest najtańsze, solidne rozwiązanie, które się sprawdzi tak naprawdę przy ochronie naszego roweru, ale jeżeli chcemy być pewni bezpieczeństwa, no to wybieramy między Bordo a U-lockiem.
Tak jest.
Z tym, że ewidentnie Bordo jest bardziej kompaktowe, wydaje mi się, że jednak łatwiejsze do przewożenia, bo mimo że może być delikatnie cięższe, to składa się do minimalnych rozmiarów. No a z kolei u-lock jest troszkę cięższy do sforsowania, bo trzeba go ciąć w dwóch miejscach, ale myślę, że Bordo i u-lock są takie dwa produkty, którym można po prostu zaufać.
Tak jest.
A tak jak powiedziałeś, jeszcze jest jedna rzecz, którą warto pokazać, chociaż ona chyba się sprawdzi głównie w przypadku rowerzystów miejskich, którzy mają typowo takie miejskie rowery, no bo ja sobie tego nie wyobrażam montować do jakiegoś swojego sportowego roweru.
Nie, nie, to nie, oczywiście, wiesz co, większość rzeczy, które tu mówimy, tylko mówimy o rowerach miejskich, rowerach turystycznych, o wyprawach, tak, o część...
Znaczy wiesz co, ja chciałem powiedzieć, wtrącę ci się, dlatego że sporo moich znajomych jeździ na rowerach sportowych po mieście, bo uważa, że po pierwsze tak jest wygodniej, tak jest też szybciej często. Nawet w naszej redakcji kilkoro naszych jakby członków Bike Worldu jeździ rowerami sportowymi po mieście, dlatego ja tak patrzę troszkę przez nasz pryzmat, ale wydaje mi się, że to wszystko nadal wchodzi w grę do używania przy sportowej choćby szosie. Przecież można włożyć to do plecaka, niekoniecznie trzeba to wozić przy ramię.
Ja ci powiem tak, ja jeżdżę po mieście karbonowym MTB i mam przypiętą krótszą wersję tego u-locka, on waży około 2 kg i przypięte mam w ten sposób, że jeżeli tylko chcę jechać na zawody, odrywam taśmy i 10 sekund później już ten rower jest gotowy do po prostu użytkowania w sposób sportowy.
Mhm. Mhm. Gotowy.
Nie mam z tym problemu. Natomiast no, nie oszukujmy się, jadąc na jakieś treningi, po prostu zabieramy możliwie najmniejsze zabezpieczenie, żeby bezpiecznie wypić tą kawę w spokoju, wypić to espresso słynne. Natomiast jest to kategoria produktów, która no, bardzo dobrze sprawdza się wyłącznie w warunkach miejskich, w warunkach wyprawowych, w warunkach po prostu tam, gdzie te rowery pozostają gdzieś w jakimś miejscu odosobnionym.
To tak, myślę, że o tym, co jest bezpieczne, to już wiemy bardzo dużo. Natomiast na koniec taka jeszcze porada od eksperta. Chciałem, żebyś powiedział nam, jak rower przypinać, co obejmować, do czego przypinać, gdzie go nie zostawiać, bo padło bardzo ciekawe stwierdzenie przy łańcuchach, żeby dawać ten łańcuch jak najwyżej roweru.
Mhm.
To jest taka porada, która no, dla mnie jest czymś zupełnie nowym, ale wiem, że na pewno masz takich więcej różnych tipów dla użytkowników, więc powiedz tak globalnie, podjeżdżamy gdzieś tam pod pracę.
Tak. Jest trochę. Mhm.
Jak, gdzie, do czego, o co i tak dalej. Wszystkie te pytania.
Kilka tipów. No jak najbardziej.
Tak.
Oczywiście. Przede wszystkim Czasami trzeba się zastanowić, czy rzeczywiście trzeba zabierać to zabezpieczenie ze sobą. Jeżeli mamy stałe miejsce pod pracą, gdzie zostawiamy zabezpieczenie ciężkie, możemy je tam zostawić i jechać po prostu do domu rowerem, żeby nie wozić zabezpieczenia.
Mhm.
To jest tip numer 1.
Jasne.
Na pewno jeśli chodzi o... No teraz mi wypadło z głowy.
Tip numer jeden, okej, tip numer jeden mamy za sobą.
To...
To teraz może powiedzmy o tym, jak rower, co obejmować.
Aha, która część ramy. Tip numer 2 to na pewno będzie, jak ustalić sobie, za co przypinać, czyli tylny trójkąt ramy razem z kołem.
Mhm.
Dlaczego chcemy blokować koło? Mieliśmy taką sytuację 2 lata temu w Warszawie, że odkręcono stojak rowerowy panu szanownemu, no i podzielił się z nami tą informacją, natomiast szybko skrytykowaliśmy jego sposób zamykania, ponieważ on zabezpieczył tylko górną rurę. No i ten złodziej odjechał z tym zabezpieczeniem dyndającym na górnej rurze, czyli znakomita większość złodziei odjeżdża na skradzionym rowerze z miejsca kradzieży, bo jest to najszybsze i najłatwiejsze, co mogą zrobić.
Mhm.
Dlatego jeżeli dbamy o to, żeby złodzieje mieli większy problem niż mniejszy, blokujmy zawsze koło dodatkowo. Trzeci tip, jeżeli mamy bardzo drogi rower, musimy wycenić mniej więcej między 5 a 10% wartości tego roweru na inwestycje w zabezpieczenia. Jeżeli ta wartość jest duża, jeżeli jest to rower na przykład elektryczny, który kosztuje około 10-15 tysięcy złotych, wówczas najlepiej jest połączyć dwa różne typy zabezpieczeń. A dlaczego tak jest?
Mhm.
Ponieważ do pokonania tych zabezpieczeń potrzeba zupełnie innych narzędzi. Czyli kupujemy sobie dwa różne zabezpieczenia, na przykład łańcuch i bordo, i wtedy ten rower jest dużo bardziej bezpieczny.
To bardzo ciekawe, to kolejna taka porada, która rzeczywiście pokazuje, że można bardzo uprzykrzyć życie złodziejowi.
No dokładnie.
Czy coś jeszcze? Może na przykład wybór pomiędzy właśnie stojakiem rowerowym czasami mamy, albo jakimś słupem. No wiadomo, różna jest ta architektura w mieście. Ja sam jak stawiam rower, to zawsze myślę, do czego przyczepić, żeby nie tylko ciężko było przeciąć zabezpieczenie, ale i żeby ten element był stabilny.
Mhm.
Tak na to patrzę.
Tak. Uważajmy na wszelkiego typu barierki. Oczywiście nie kończyliśmy Politechniki i nie znamy się na metalurgii aż tak dobrze, natomiast we Wrocławiu była taka sytuacja, że znajomy kupił najwyższej klasy u-locka 540 Abusa. No i niestety przypiął go do takiej barierki, która została przycięta przez złodziei, jako ta słabsza. Rower niestety odjechał koledze. Także pamiętajmy, uważajmy też na znaki, ponieważ znaki często można wyjąć albo często przeprowadzić zabezpieczenie górą.
Mhm.
Najlepsze są oczywiście sprawdzone stojaki U-kształtne, odwrócone U, które są montowane w wielu miejscach we Wrocławiu czy też w innych miastach.
Okej, czyli tak naprawdę szukajmy czegoś, co jest gdzieś zabetonowane z jednej bądź z dwóch stron, no i obejmujmy te koła, bo tak naprawdę wiele tych przykładów, które powiedziałeś, to są takie sytuacje, gdzie ściągamy czy tam forsujemy tą architekturę miejską, ale gdyby koło było jednocześnie z ramą szczepione, to złodziej wtedy by nie odjechał tym rowerem.
Oczywiście, no tutaj jak najbardziej no nie chcemy straszyć albo robić jakiejś takiej atmosfery nieprzyjemnej wokół jazdy na rowerze, że ukradną rower, ale naprawdę widzimy po statystykach policyjnych, kto w ogóle kradnie. To w całej tej kaście złodziei, teraz najwięcej jakby z kradzieży to są rzeczy związane z, nie wiem, przekrętami w internecie, tak, włamania dużej skali, to są złodzieje zawodowi. Natomiast z kradzieżą rowerów miejskich zajmują się złodzieje, którzy są oportunistami. Czasami coś ukradną, liczą na jakąś łatwą zdobycz. Więc po prostu nie bądźmy łatwą zdobyczą, kupujmy dobre, solidne zabezpieczenia na lato.
Okej, dziękuję Ci bardzo. Myślę, że wiemy już bardzo dużo o zabezpieczeniach i tak naprawdę, szanowni widzowie, po prostu uprzykrzajmy życie złodziejom, stosujmy te najlepsze produkty, które są inwestycją. Okej, są drogie, ale warto w nie zainwestować, dlatego że posłużą nam najprawdopodobniej przez 10-15 lat. I zadbajmy o swój własny rower, bo tak naprawdę jego bezpieczeństwo jest głównie w naszych rękach. A jeżeli podobało Ci się to wideo, nie zapomnij zostawić kciuka w górze. No i oczywiście, aby być na bieżąco, pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał na YouTubie. Dziękuję, Piotr.
Dzięki wielkie.